Siemka widzowie, tak jak mówiłem, dzisiaj wlatuje KTM. Zobaczycie sobie w nowych kolorkach, postawimy go tutaj, żeby go ładnie z dwóch stron było widać. Nie dotykać urządzenia elektryczne. No. Ach. Może ustoi. Więc tak to wygląda. No pomarańczowy kolor już całkowicie odszedł z KTM-a, nawet zdjąłem te tutaj osłonki na ramę, tutaj będą czarne teraz, zamówię. Czarne osłonki. Dodatkowo jeszcze będą tutaj nalagi. Tutaj będzie okleina czarna. No ale nie było kiedy założyć. Jeszcze co w przyszłości bym chciał zmienić, no to zapomniałem o tym plastiku, że on tam biały jest. I on został biały. No z zewnątrz w ogóle tego nie widać, ale za mną widać. Tam już wlepeczki, Enduro Opa, Speed Factory MX. Od nich biorę części jak coś. Brałem łożyska ostatnio na tył, na przód. Brałem co jeszcze? Na wahacz, na kiwak. Plastiki od nich są, wszystko jest od nich. Wszystkie części co zamawiam to ze Speed Factory MX, więc jak coś tam będziecie potrzebować, to piszcie śmiało do nich. Ceny fajne. W sumie chyba najlepsze ceny mają, więc warto. No oklejka, no to wiadomo. AG Graphics też polecam. Fajna robota. Wygląda to myślę, że dobrze, ale to już ocenę pozostawiam wam. Mi się podoba. No i w sumie to najważniejsze, nie? No. Tutaj jeszcze na wahacz jest naklejka. No i tu dałem jeszcze sobie Powered by AG, bo też to w miarę fajnie wygląda. <coughs> No i tak to myślę, już tu jest wszystko, no. Pokażę wam z przodu. Też Enduro Opa, KTM Ready to Race. To jest odwzorowanie. Tak to miało wyglądać właśnie, żeby MRF-a to żeby była mini wersja KTM-a. To zaraz wam wrzucę foteczki, jak to wygląda i czy są podobne i czy wam się podobają. Ocencie sobie, napiszcie komentarz i tak dalej, i tak dalej. No, a właśnie, jeszcze zapomniałem, widzę, przykręcić osłonki pod silnik, pod ramę całkowicie, no to się tam zrobi w wolnej chwili. No i tak jak mówię, na lagi dojdzie jeszcze okleina, to też zobaczycie w następnym. Z tym plastikiem się jeszcze zastanowię, czy mi się będzie chciało bawić.
No i no tak jak mówiłem przy MRF-ie, no nie ma żadnych dodatków w tym kolorze, czy to gripy, czy manetki, czy cokolwiek innego, no to ciężki temat z tym, żeby dokupić. Więc raczej zostanie reszta tak jak jest. No. Dobra, wrzucę wam jeszcze jakieś foteczki teraz, jak to wyglądają obok siebie te sprzęciory. I... A tu coś jeszcze powinno być? Nie. Nie, chyba nie. Ciekawe, co to w ogóle, po co to jest? Cholera wie. No, wrzucę wam fotki, jak wyglądają dwa sprzęty obok siebie. W sumie jeszcze sam nie widziałem, jak to dokładnie wygląda, tak jak się postawię obok siebie, bo w garażu mało miejsca, to tam nawet nie było tak fajnie jak porównać. Ale zamysł był tak, że mają wyglądać tak samo i tak musi być. No to taki szybki filmek, smyrniemy się tu jeszcze po polu. Niech tam na razie jechałem powoli, żeby nie ubrudzić maszyny, ale jakaś kobitka tam z psami idzie. To kurde, żeby mi nie podleciały pod maszynę. No. Jadę się smyrnę jeszcze, a wy co? Wiadomo, łapka w górę, subskrypcja i foteczki wam wrzucę. Siemanko.
Oh, I just wanna numb the pain. I just wanna run away. But I don't know what else to say now. I just need to numb the pain. Well, maybe I'm done, maybe I've lost. Still putting up a fight because I love my mom, I love my family. When I'm with